Niniejszy program został przygotowany dzięki przyjaciołom i partnerom Andrew Wommack Ministries, w którym świętujemy 50 lat dzielenia się Bożą bezwarunkową miłością i łaską. Byłam tak zachęcona w duchu.
So encouraged in the spirit that, you know what, little me, I can go out and do big things for God.
Wiesz co, mała ja? Mogę iść i robić duże rzeczy dla Boga.
And that keeps me going to know that every day I can wake up and God's going to use little me in a big way.
To sprawia, że mogę iść do przodu, świadomość, że Bóg użyje małej mnie w duży sposób. A teraz Andrew kontynuuje nauczanie ze zmieniającego życie Słowa Bożego pod tytułem Nie ograniczaj Boga.
Welcome to our Tuesday's broadcast of the Gospel Truth.
Witaj we wtorkowym odcinku programu Prawda Ewangelii.
Today I'm continuing my series talking about Don't Limit God.
Dzisiaj kontynuuję serię pod tytułem Nie ograniczaj Boga.
I have a book on this.
Mam na ten temat książkę.
The subtitle of it is Imagine Yourself Successful.
Jej podtytuł brzmi Wyobraź sobie siebie osiągającego sukces.
And that's what I've been talking about the last few days.
I właśnie o tym mówiłem przez ostatnie kilka dni.
I dealt with a lot of things about how that there is a wrong thinking.
Omówiłem wiele kwestii, mówiłem o tym, że istnieje złe myślenie.
Many people just think that God sovereignly moves and whatever is His will comes to pass.
Wielu ludzi myśli, że Bóg działa suwerennie i cokolwiek jest Jego wolą, to się spełni, ale Psalm 78, werset 41 obala to, ponieważ werset ten mówi, że w swoich sercach ludzie odwracali się i wystawiali Boga na próbę i stawiali granice świętemu Izraela.
But Psalm 78:41 disproves that, because in that passage it says in their heart they turned back and tempted God and limited the Holy One of Israel. And so that shows you that God's will for the Israelites wasn't to spend 40 years in the wilderness.
To pokazuje ci, że wolą Boga dla Izraelitów nie było spędzenie 40 lat na pustyni, ale wprowadzenie ich do ziemi obiecanej, jednak oni ograniczyli to, co On mógł zrobić.
It was to bring them into the promised land, but they limited what He could do. God's will did not just automatically come to pass, and it doesn't do that with us either.
Boża wola nie wypełnia się automatycznie i tak samo nie dzieje się z nami.
So we talked about that, and then we talked about how that we have to take the limits off God by not being afraid to step out.
Mówiliśmy o tym, a następnie o tym, że to my musimy zdjąć ograniczenia z Boga, nie bojąc się zrobić kroku naprzód.
Sometimes because of fear of failure, people just play it safe instead of going for it.
Czasami z powodu strachu przed porażką ludzie nie podejmują ryzyka zamiast iść do przodu, strach przed człowiekiem, strach przed prześladowaniem.
A fear of man, fear of persecution. With me, it was a fear of success, which I talked about that last week.
W moim przypadku chodziło o strach przed sukcesem, o którym mówiłem w zeszłym tygodniu.
I know some people, that is strange to them, but that was a real fear with me, was fearing success.
Wiem, że dla niektórych jest to dziwne, ale ja naprawdę bałem się sukcesu.
And then I've been talking about how that once you remove all of these barriers, you decide that, man, I need to go for it.
Dalej mówiłem o tym, że kiedy usuniesz wszystkie te bariery, kiedy zdecydujesz, muszę to zrobić, jak przejść z miejsca, w którym jesteś, do miejsca, w którym masz być?
How do you get from where you are to where you're supposed to be? And one of the important things that I've been focusing on is you've got to start imagining the Word of God working in your life.
I jedną z ważnych rzeczy, na których się skupiłem, jest to, że musisz zacząć wyobrażać sobie, że Słowo Boże działa w twoim życiu.
Man, this is powerful, and I have used a lot of Scripture.
To jest potężne i użyłem wielu wersetów.
If this is the first time you've heard this, most people don't even understand what an imagination is.
Jeśli słyszysz to po raz pierwszy, większość ludzi nawet nie rozumie, czym jest wyobraźnia, ale wyobraźnia to twoja zdolność do zobaczenia swoim sercem czegoś, czego nie możesz zobaczyć swoimi oczami.
But your imagination is simply your ability to see something with your heart that you can't see with your eyes. And I've used a lot of examples about, how many windows do you have in your house?
Użyłem wielu przykładów. Na przykład, ile masz okien w swoim domu?
You've never counted probably, but you could count them because you could see it right where you are right now.
Pewnie nigdy nie policzyłeś ich, ale mógłbyś je policzyć, ponieważ mógłbyś je zobaczyć dokładnie tam, gdzie teraz jesteś.
You close your eyes and you could see how many windows you have, how many doors you have in your house.
Możesz zamknąć oczy i zobaczyć, ile masz okien, ile masz drzwi w swoim domu.
You can give directions and say it's the third light down here, not because you physically are looking at it, but you have an image in your mind.
Potrafisz podać wskazówki dojazdu i powiedzieć, że to trzecie światła z kolei. Nie dlatego, że fizycznie na nie patrzysz, ale posiadasz obraz w swoim umyśle.
That's how you remember things. That's how you give directions.
Tak właśnie zapamiętujesz rzeczy.
When you make out a grocery list,
Tak dajesz wskazówki. Kiedy robisz listę zakupów, możesz nie zdawać sobie z tego sprawy, ale to, co robisz, albo to, co ja robię, to przechodzę wzdłuż każdej alejki.
you may not realize it, but what you do, or what I do, is I go up and down each aisle, and I go down the aisle, and I'm looking. All right, what do I need over here in the produce aisle and stuff?
Przechodzę przez alejkę i patrzę, czego potrzebuję w alejce z warzywami.
And I'll see, and I can see the <laughs> supermarket, and I'll know where to go and think of what I need because I'm going up and down those aisles, and yet I'm sitting in my house.
Widzę supermarket i wiem, gdzie iść i myślę o tym, czego potrzebuję, ponieważ chodzę wzdłuż tych alejek, chociaż siedzę w swoim domu.
You know, Jamie and I actually went into a supermarket in England, and all we wanted was some bottled water.
Jamie i ja weszliśmy do supermarketu w Anglii i wszystko, czego chcieliśmy, to woda w butelce.
But in England, they arrange their stores differently than they do here in the States, or at least the ones that we were in.
Ale w Anglii projektują swoje sklepy inaczej niż w Stanach, a przynajmniej te, w których byliśmy. I z tego powodu zajęło nam ponad 20 minut, żeby znaleźć wodę, ponieważ musieliśmy fizycznie przejść każdą alejkę, ponieważ rzeczy były ułożone inaczej.
And because of it, it took us over 20 minutes to find their water because we had to physically go up and down every aisle because things were arranged differently. We didn't have a picture of where it would be, and so we just had to start walking up and down every aisle.
Nie mieliśmy obrazu, gdzie ona będzie, więc musieliśmy przejść każdą alejkę.
You use your imagination constantly, but the sad thing is the scripture says their imagination became vain.
Nieustannie używasz swojej wyobraźni, ale smutne jest to, że Pismo mówi, że ich wyobraźnia stała się próżna.
Let me use this scripture over in Romans chapter 1.
Pozwól, że użyję tego fragmentu z listu do Rzymian, rozdział 1.
I have an entire teaching on this entitled The Four Keys to Staying Full of God.
Mam na ten temat całe nauczanie. Odkryj klucze do trwania w pełni Boga. Pierwszy list do Rzymian 1:21 mówi:
And in Romans 1:21, it says, because that when they knew God, they glorified Him not as God, neither were thankful, but became vain in their imaginations.
dlatego, że poznawszy Boga, nie chwalili Go jako Boga, ani Mu nie dziękowali, lecz stali się próżni w swoich wyobrażeniach.
You know, another scripture, let me put another verse.
Inny werset.
The weapons of our warfare are not carnal, but they are mighty through God to the pulling down of strongholds, casting down imaginations and every high thing that exalts itself against the knowledge of God, and bringing into captivity every thought to the obedience of Christ.
Gdyż oręż naszej walki nie jest cielesny, ale z Boga i ma moc burzenia twierdz warownych. Obalamy wyobrażenia i wszelką wyniosłość, która powstaje przeciwko poznaniu Boga i zniewalamy wszelką myśl do posłuszeństwa Chrystusowi.
So take this verse here in Romans where it says they became vain in their imaginations, and then Paul says that our weapons are for pulling down strongholds, casting down of imaginations.
Tak więc mamy werset z listu do Rzymian, który mówi, że ludzie stali się próżni w swoich wyobrażeniach, a następnie Paweł mówi, że nasz oręż służy do burzenia twierdz warownych, do obalania wyobrażeń. Wyobrażenia mogą być ogromnym ograniczeniem dla tego, co Bóg może uczynić, ponieważ wyobrażamy sobie, obrazujemy różne rzeczy w negatywny sposób i musimy to odwrócić i zacząć widzieć siebie osiągających sukces.
Imaginations can be a tremendous limit upon what God can do because we imagine, we picture things in a negative way, and we got to turn that around and start seeing ourselves succeeding. The world is just constantly beating us down.
Świat nieustannie nas pognębia, szatan próbuje odebrać nam naszą wyobraźnię, ale musimy zacząć używać jej w konstruktywny sposób i omówiłem już wiele kwestii w tym temacie.
Satan is trying to take away our imagination from us. But we've got to start using it in a constructive way. And man, I've covered a lot of things on it.
Pozwól, że opowiem Ci świadectwo, jak pewnego razu organizowaliśmy spotkanie dla naszego Charis Bible College.
Let me give you a testimony about when we were holding a meeting for our Charis Bible College one time. We were actually down in Colorado Springs renting a hotel facility, and there was a center aisle in this hotel auditorium.
Byliśmy w Colorado Springs, wynajmowaliśmy hotel i w hotelowym audytorium była środkowa nawa.
I was sitting on the right-hand side of that center aisle on the front seat in the front row.
Siedziałem po prawej stronie tej środkowej nawy, na siedzeniu z przodu w pierwszym rzędzie,
And over to my left, there were these double doors over there.
a po mojej lewej stronie znajdowały się podwójne drzwi.
And we were in a time of worship, and I had my eyes closed, but I saw, not with my physical eyes, but with my eyes closed, just in my imagination, in my heart, I saw these double doors over there just all of a sudden, I mean, fling open like this real quickly, and they had these closers on it.
Byliśmy w trakcie uwielbienia, miałem zamknięte oczy, ale widziałem nie swoimi fizycznymi oczami, ale z zamkniętymi oczami w swojej wyobraźni. W swoim sercu widziałem te podwójne drzwi, które nagle bardzo szybko się otworzyły. Miały zainstalowane samozamykacze, ale otworzyły się na oścież i do sali wszedł Jezus.
So the doors flung open, and Jesus just stepped into the room. You know, I couldn't see the detail.
Nie mogłem dostrzec szczegółów, nie widziałem detali, to była tylko postać i za nim światło, więc była ciemna, ale natychmiast widziałem,
It's not like I saw the detail of him, but there was just a figure, light behind him, and so it was dark. But I just instantly knew it was Jesus.
That flung these doors open.
Że to Jezus otworzył te drzwi.
He stepped inside, and then these doors slowly closed behind him.
Wszedłem do środka, a potem drzwi powoli się za nim zamknęły.
And I was just watching this in my heart.
Oglądałem to w swoim sercu, a on poszedł dalej i były tam dwie kobiety, które znałem, a on dotknął czoła jednej z nich i natychmiast upadła na podłogę z rękami rozłożonymi w ten sposób.
And then he walked over, and there were two women that I knew over there, and he touched one of them on the forehead, and I mean just immediately she fell on the floor with her arms spread out like this, just spread eagle on the floor, worshiping the Lord.
Leżała na podłodze, wielbiąc Pana. Między nimi były dwie osoby, a on podszedł i dotknął kolejnej, a ona uklękła na kolanach i podniosła ręce do góry, wielbiąc Pana.
And then there was two people in between, and he went and touched another one, and she just knelt on her knees and put her hands up like this, worshiping the Lord. And I saw all of this in my heart with my eyes closed.
Widziałem to wszystko w swoim sercu z zamkniętymi oczami.
But it was so real to me that I opened up my eyes, and the moment I looked over there, those doors flung open like this.
Ale było to dla mnie tak realne, że otworzyłem oczy i w momencie, kiedy spojrzałem, te drzwi się otworzyły na oścież.
But I couldn't see Jesus.
Ale nie widziałem Jezusa.
I could see the physical things that were happening, but I couldn't see the spiritual things that were the cause behind the scenes.
Widziałem fizyczne rzeczy, które się działy, ale nie mogłem zobaczyć duchowych rzeczy, które były przyczyną za kulisami.
And so I looked, and these doors flung open, and then they just slowly closed.
Tak więc spojrzałem i te drzwi otworzyły się, a potem powoli się zamknęły i kiedy patrzyłem swoimi fizycznymi oczami, ta pierwsza kobieta, którą widziałem, upadła na twarz, krzyżem na ziemię, wielbiąc Pana.
And then as I kept looking with my physical eyes, that first woman that I'd seen, she just fell on her face, spread eagle out, worshiping the Lord. And then two people down, another one hit her knees and lifted her hands.
Dwie osoby dalej, kolejna upadła na kolana i podniosła ręce.
And you know what?
I wiesz co?
Everything I had seen in my heart, which was part of my imagination, your ability to picture something that you can't see with your eyes.
Wszystko, co zobaczyłem w swoim sercu, co było częścią mojej wyobraźni, zdolności do wyobrażania sobie czegoś, czego nie można zobaczyć oczami, wszystko, co widziałem w swojej wyobraźni, mogłem zobaczyć swoimi fizycznymi oczami, ale mogłem zobaczyć tylko fizyczną część.
Everything I was seeing with my imagination, I could see with my physical eyes, but I could only see the physical part. I couldn't see the Lord behind the scene touching these people.
Nie widziałem Pana za kulisami, który dotykał tych ludzi, więc tak naprawdę lepiej widziałem swoim sercem niż swoimi fizycznymi oczami.
And so I actually could see better with my heart than I could see with my physical eyes. And so after watching this for a little bit, I closed my eyes and I just went back to seeing with my heart.
Po oglądaniu tego przez chwilę zamknąłem oczy i wróciłem do oglądania sercem.
And as I looked in my heart, the Lord came over and He spoke some things to me.
I kiedy patrzyłem w swoje serce, przyszedł Pan i powiedział też coś do mnie.
I didn't hear it with my physical eyes, but I heard it in my heart.
Nie usłyszałem tego fizycznie, ale słyszałem to w swoim sercu.
And then I saw Him walk down that aisle and just touch a number of people, kind of zigzag down the aisle behind me.
Potem widziałem, jak szedł wzdłuż rzędu i dotknął kilku osób za mną, jakby zygzakiem wzdłuż przejścia.
And I was seeing this in my heart with my eyes closed. And after the service was over, I didn't go up and prejudice anybody by telling them what I'd heard.
Widziałem to w swoim sercu z zamkniętymi oczami. Po zakończeniu nabożeństwa nie podszedłem do nikogo i nie uprzedziłem nikogo, mówiąc im, co słyszałem, tylko podszedłem do tych, do których widziałem, jak Pan przemawiał i zapytałem, co ci Pan powiedział?
I just walked up to the ones that I saw the Lord speak to. And I said, what did the Lord say to you? And they told me what the Lord had told them. And it was exactly what I had heard in my heart, the Lord telling them.
I powiedzieli mi, co Pan im powiedział, i było to dokładnie to, co słyszałem w swoim sercu, kiedy Pan im to mówił.
I didn't have to turn around and look. I was seeing it in my heart.
Nie musiałem się odwracać i patrzeć.
And I'm telling you that God made us with this ability.
Widziałem to w swoim sercu i mówię ci, Bóg stworzył nas z tą zdolnością.
You can see things in your heart.
Możesz widzieć różne rzeczy w swoim sercu.
And many of you don't realize it, but you see yourself a failure.
Wielu z was nie zdaje sobie z tego sprawy, ale widzisz siebie jako porażkę, widzisz siebie nieodpowiednimi, widzisz siebie robiącego te wszystkie rzeczy.
You see yourself inadequate. You see yourself doing all of these things. You know, I was brought up, and I don't know all the reasons, but I was an introvert.
Wiesz, zostałem wychowany i nie znam wszystkich powodów, ale byłem introwertykiem.
I was fine with people that I was close to, my personal friends.
Było mi dobrze z ludźmi, z którymi byłem blisko, z moimi osobistymi przyjaciółmi, ale gdy postawiłeś przede mną obcą osobę, nie potrafiłem się nawet odezwać.
But boy, you put a stranger in front of me and I couldn't even talk. And you know what? It's because of the way I saw myself.
I wiesz co? To przez to, jak postrzegałem samego siebie.
I had opinions about myself. I was afraid that I was going to say or do something stupid.
Miałem opinię na swój temat. Bałem się, że powiem lub zrobię coś głupiego.
And now I'm on television talking to billions, potentially billions, 3.2 billion people, and I still say a lot of dumb stuff, but I changed the way I thought about myself.
Teraz jestem w telewizji, mówię do miliardów, potencjalnie do ponad 3 miliardów ludzi i nadal mówię wiele głupich rzeczy, ale zmieniłem sposób myślenia o sobie. Zrozumiałem, że ważniejsze jest, aby te prawdy, które Bóg mi powiedział, dotarły do ciebie.
I realized that it's more important to get these truths that God has spoken to me out to you.
Ważniejszy jesteś ty niż to, co uważam, że o mnie pomyślisz.
It's more important about you than it is what you think about me. Actually, I was ministering one time, and I was just struggling because I was afraid, and I was afraid I was going to make a mistake, and all.
Pewnego razu usługiwałem i zmagałem się, ponieważ bałem się, że popełnię błąd.
I was afraid of people.
Bałem się ludzi. Po tym, jak usłużyłem, podszedł do mnie pewien człowiek i powiedział: wiesz, masz naprawdę dobre rzeczy do powiedzenia, gdybyś tylko doszedł do miejsca, w którym bardziej przejmujesz się ludźmi, którym usługujesz, niż sobą i tym, co sobie o tobie pomyślą, mógłbyś być błogosławieństwem.
And I had a man walk up to me after I had ministered, and he says, you know, you have some really good things to say. And he says, if you ever got to where you were more concerned about the people you're ministering to than you are about yourself and what they think about you, you could be a blessing. <laughs> Man, it was just like somebody stuck a dagger in my heart.
Jakby ktoś wbił mi nóż w serce.
Man, that hurt, but it was true, and it helped me to change the way I see things.
To zabolało, ale było prawdą i to pomogło mi zmienić sposób, w jaki postrzegałem różne rzeczy.
And so now I don't think about me, even though I still stumble around.
Więc teraz nie myślę o sobie, chociaż nadal się potykam. Czytałem zapis mojego ostatniego odcinka, który nagrywałem w ramach przygotowań do dzisiejszego nagrania i kiedy czytałem ten transkrypt, pomyślałem, potykam się, jąkam się, robię różne rzeczy.
I read a transcript of my last program that I made in preparation for making these programs today. And as I read through that thing, I thought, man, I stumble around, I stutter, I do things. If I was God, I wouldn't have chosen me.
Gdybym był Bogiem, nie wybrałbym siebie.
I'm not pleased with all the things that I do, but the one thing that has been good is I finally quit thinking about myself and I went to thinking about you.
Nie jestem zadowolony ze wszystkiego, co robię, ale dobre jest to, że w końcu przestałem myśleć o sobie i zacząłem myśleć o tobie.
And God used a donkey one time, not because it spoke perfect English or whatever language it was, not because it was living holy.
Bóg użył kiedyś osła, nie dlatego, że mówił doskonale po angielsku czy w jakimkolwiek innym języku, nie dlatego, że prowadził święte życie.
If he can use a donkey, he can use me.
Jeśli mógł użyć osła, to może użyć mnie.
And I've just gotten more concerned about trying to get these truths out to people than I am what people think about me, and because of it, people's lives are being changed.
I zacząłem bardziej przejmować się tym, żeby dotrzeć z tymi prawdami do ludzi, niż tym, co ludzie o mnie pomyślą i dzięki temu życie ludzi się zmienia.
You've got to take these limits off.
Musisz zdjąć te ograniczenia, musisz przestać się tym wszystkim martwić.
You've got to quit worrying about all of these things. And this is what I've been trying to share, is that you've got to start imagining God's will for your life coming to pass.
I właśnie tym próbuję się podzielić, że musisz zacząć wyobrażać sobie, jak Boża wola dla twojego życia się wypełnia.
Let me go back to January the 31st, 2002.
Pozwól mi wrócić do 31 stycznia 2002 roku.
This is when God finally got this point across to me.
To wtedy Bogu w końcu udało się do mnie dotrzeć.
And we were in the process of looking for a new office building because the one we were in was just too small.
Byliśmy w trakcie poszukiwania nowego budynku biurowego, ponieważ ten, w którym byliśmy, był za mały.
We had outgrown it. We had 14,600 square feet in a little office space in Colorado Springs, and we just could not manage with that small of a place.
Wyrośliśmy z niego. Mieliśmy blisko 1400 metrów kwadratowych w małym biurze w Colorado Springs i nie radziliśmy sobie w tak małym miejscu.
And so we had started looking for a new place, and then we got this building that I'm sitting in right now.
Zaczęliśmy więc szukać nowego miejsca i wtedy dostaliśmy ten budynek, w którym siedzę teraz.
This is also in Colorado Springs, and it's 110,000 square feet.
On również znajduje się w Colorado Springs i ma ponad 10 tysięcy metrów kwadratowych.
So we went from 14,600 to 110,000 square feet.
Przeszliśmy z 1400 do 10 tysięcy metrów kwadratowych i był to ogromny przeskok.
And I mean, that was a huge jump, a Huge jump. That building, the 14,000 square foot building, was already paid for.
Ogromny przeskok. Ten budynek o powierzchni 1400 metrów kwadratowych był już spłacony.
It was less than $200,000.
Wyniósł nas mniej niż 200 tysięcy dolarów.
This building that I'm in right now, it was a shell.
Ten budynek, w którym siedzę teraz, to były tylko ściany.
It used to be a woodworking warehouse thing, and it was just a shell.
Był to magazyn do obróbki drewna, więc był w surowym stanie i kupiliśmy go za ponad 3 200 000 dolarów.
And we bought it for $3.2 million. So we went from less than 200,000 to $3.2 million.
Więc przeszliśmy z mniej niż 200 tysięcy do 3 milionów 200 tysięcy dolarów, a potem musieliśmy przeprowadzić budowę o wartości 3 milionów 200 tysięcy dolarów, aby zbudować studio, w którym jestem, aby umieścić wszystkie biura, aby pomieścić naszą szkołę biblijną i tego typu rzeczy.
And then there was $3.2 million worth of construction that needed to be done to build this studio that I'm in, to put in all of the offices, to house our Bible school and things like this. So it was a huge, huge jump.
Był to ogromny przeskok.
And the Lord spoke to me that I was going to do it debt-free.
I Pan powiedział mi, że zrobię to bez długów.
And so we started, but we didn't get very far before we ran out of money.
Więc zaczęliśmy, ale nie zaszliśmy zbyt daleko, zanim skończyły się nam pieniądze.
And so we had trenches dug in this place where they had cut through the concrete and they'd put in plumbing and sewer lines, and there was dirt laying out, and it was basically just a shell, and we had to stop.
Mieliśmy wykopane rowy, gdzie przebili się przez beton i położyli instalację hydrauliczną i kanalizacyjną. Na posadzce leżały góry ziemi, w zasadzie były same ściany, a musieliśmy się zatrzymać.
And you know what?
Nie wyglądało to dobrze.
It wasn't looking good. So what I had my construction people do, I had them take the plans
Kazałem więc moim budowlańcom wziąć plany i nakleić taśmę na podłodze w miejscach, gdzie znajdowała się każda ściana, każde drzwi.
and they put duct tape down on the floor where every wall was, where every door was, and I mean throughout this entire 110,000 square foot building.
W całym tym budynku o powierzchni 10 tysięcy metrów kwadratowych i nocami spędzałem godziny chodząc po tym budynku i patrzyłem na taśmę i nigdy na nią nie nadepnąłem.
And what I would do is at night, I would spend hours walking around this building, and I would look at that duct tape, and I never stepped over the duct tape, even though I could have.
Chociaż mogłem to zrobić. Wyobrażałem sobie, że te ściany stoją.
I was imagining these walls being here. I would walk around.
Chodziłem dookoła, przeszedłem każdy korytarz i kazałem im zaznaczyć, gdzie będą drzwi, więc taśma pokazywała, gdzie były drzwi i przechodziłem tam, gdzie były drzwi.
I walked up and down every hallway, and I had them put a place where the door would be, and so the duct tape would be showing that there was a door there, and I would walk through where the door was.
Wyobrażałem sobie, że otwieram drzwi.
I would imagine myself opening the door.
Wiem, że niektórzy z was myślą, że jestem dziwny.
I know some of you are thinking, boy, you're weird. Well, I think you're weird not to use your imagination.
Ja myślę, że to ty jesteś dziwny, nie używając swojej wyobraźni.
And I'm telling you what, in 14 months, we had this place built out, dedicated.
I w ciągu 14 miesięcy mieliśmy to miejsce zbudowane, oddane do użytku i używaliśmy go.
We were using it, $3.2 million without taking out a loan.
3 miliony 200 tysięcy dolarów bez zaciągania kredytu.
And a large part of it was because I used my imagination to see this done.
I dużą częścią tego było to, że użyłem swojej wyobraźni, aby zobaczyć, jak zostaje to zrobione.
We have an auditorium over here where our Bible school met before we moved up to Woodland Park.
Mamy tutaj audytorium, w którym spotykała się nasza szkoła biblijna, zanim przenieśliśmy się do Woodland Park.
And this auditorium seated about 700 and something people.
To audytorium mieściło około 700 osób.
And at the time, it was just open concrete, and it was corrugated metal walls and things like this.
W tamtym czasie był to tylko beton i ściany z blachy falistej. Sala nie była nawet pokryta izolacją, był to goły magazyn.
It wasn't even insulated. And it was just a bare warehouse. And I took 5-gallon buckets and I set a piece of plywood on top of these buckets, and I stood on top of that like it was a stage, and I preached.
A ja wziąłem duże wiadra i położyłem na nich kawałek sklejki, a następnie stanąłem na nich jak na scenie i głosiłem. Wygłaszałem całe kazania, wyobrażając sobie ludzi siedzących tutaj.
I preached entire sermons, imagining people sitting out here. And again, I know people think, man, this is weird.
Powtarzam, wiem, że ludzie myślą, że to dziwne, ale wiesz co?
But you know what? I got this place built in 14 months, debt-free, $3.2 million.
Zbudowałem to miejsce w 14 miesięcy, bez długów, za 3 miliony 200 tysięcy dolarów.
And this isn't just an anomaly.
Something that happened one time and it was a fluke.
I nie jest to tylko anomalia, coś, co wydarzyło się raz.
I've been doing the same thing, and now we've moved up to Woodland Park, Colorado.
Fuks. Zrobiłem to samo i teraz przenieśliśmy się do Woodland Park w Colorado.
We bought 157 acres up there, and I remember walking that property.
Kupiliśmy tam 157 akrów i pamiętam, jak chodziłem po tej posiadłości.
Other people, they just see it once and it's fine, but I would walk it, and I would think, and I would pray, and I saw our Bible college campus, the very location that it was going to be.
Inni spojrzeliby na nią tylko raz i byłoby ok, ale ja chodziłem po niej, myślałem i modliłem się i zobaczyłem kampus naszej szkoły biblijnej w miejscu, w którym miał się znajdować.
It wasn't the most advantageous. This 157 acres, there was 13 acres of it that was outside of the city, and that's where I saw me building those buildings.
Nie była ona najkorzystniejsza. Na 157 akrach mamy 13, które znajdują się poza miastem i tam właśnie zobaczyłem, jak buduję te budynki.
So we had to go through the process of annexing those 13 acres into this entire 157 acres and make it a part of the city so that we could get city utilities and services.
Musieliśmy więc przejść przez proces aneksji tych 13 akrów do całych 157 akrów i uczynić je częścią miasta, abyśmy mogli korzystać z miejskich mediów i usług.
And it wasn't the most advantageous, but that's where I saw.
Nie było to najkorzystniejsze miejsce, ale właśnie tam zobaczyłem te budynki.
And I saw these buildings. I talked to the architects. I drew them out.
Rozmawiałem z architektami, narysowałem je.
I'm just using all of these things to try and say that your imagination, you can't function without it.
Pokazuję to wszystko, żeby powiedzieć, że bez swojej wyobraźni nie możesz bez niej funkcjonować.
You may not realize it, but you have an imagination, and sad to say, like these verses say, their imagination became vain.
Możesz nie zdawać sobie z tego sprawy, ale masz wyobraźnię i niestety, jak mówią te wersety, wyobraźnia tamtych ludzi stała się próżna.
God gave us spiritual weapons so that we could cast down imaginations.
Bóg dał nam duchowy oręż, abyśmy mogli obalać wyobrażenia. U większości ludzi ich wyobrażenia nie są pozytywne, ale negatywne.
With most people, our imagination isn't positive, it's negative.
Widzimy siebie, jak zawodzimy.
We see ourselves failing. I actually had a woman in our Bible college who heard me teaching on prosperity, and she came to me and she says, intellectually, I see everything you're talking about.
W naszej szkole biblijnej była kobieta, która usłyszała, jak nauczałem o dobrobycie. I przyszła do mnie i powiedziała: intelektualnie widzę wszystko, o czym mówisz, rozumiem, co mówisz, ale nie potrafię tego przyjąć.
I understand what you're saying, but she says, I just can't embrace this.
Kiedy z nią rozmawiałem, była starszą panią, a było to ponad 20 lat temu, więc nie wiem, ile ma teraz lat, ale jej rodzice przeżyli wielki kryzys i myślę, że była na świecie w czasie wielkiego kryzysu albo zaraz po nim, ale została wychowana w mentalności z czasów wielkiego kryzysu.
And as I talked to her, she was an older lady, and this had been 20-something years ago, so I don't know how old she is now. But anyway, her parents went through the Depression, and I think she was alive during the Depression or either right after, but she was raised with a Depression era mentality. She took all of her jars of jelly and she would scoop out everything and then put water in and dilute it and use that.
Brała wszystkie swoje słoiki z dżemem i wyskrobywała wszystko. Następnie wlewała wodę, wypłukiwała i używała tego. Kiedy zużywała kostki mydła, zachowywała małe kawałki i czekała, aż będzie ich wystarczająco dużo, a następnie topiła je razem i robiła kolejną kostkę.
And when she used a bar of soap, she would save the little tiny pieces of soap, and she would wait until she got enough, and then she'd melt them back together and make another bar.
Jechała przez miasto i wydawała $5 na paliwo, żeby zaoszczędzić 30 centów na kuponie.
She would drive across town and spend $5 in gas to go save 30 cents on a coupon.
Miała mentalność z czasów ubóstwa, z czasów wielkiego kryzysu, gdzie trzeba było oszczędzać i z tego powodu nie potrafiła przyjąć dobrobytu, ponieważ miała mentalność ubóstwa.
She just had this poverty era, Depression era mentality that you've got to economize, and because of that, she couldn't receive prosperity because she had a poverty mentality. There's some of you that can relate to what I'm talking about.
Niektórzy z was mogą odnieść się do tego, o czym mówię.
You may have a job that pays you, and you may have enough money, but the truth is you still think poor.
Możesz mieć dobrą, płatną pracę i możesz mieć wystarczająco dużo pieniędzy, ale prawda jest taka, że nadal myślisz jak biedak, kupujesz wszystko, co najtańsze.
You go buy the cheapest anything. And again, I'm not saying that you go waste money and squander money and buy things that are unnecessary.
Powtarzam, nie mówię, że masz marnować pieniądze, trwonić je i kupować rzeczy, które są niepotrzebne, ale czasami czy wiesz, że kupowanie najtańszego narzędzia nie jest najlepszym narzędziem?
But sometimes, did you know that buying the cheapest tool is not the best tool? You can buy something cheap and it'll fall apart, and by the time you have to replace it, you buy 2 or 3 cheap things for what you could have bought one quality thing that would last a long time.
Możesz kupić coś taniego i to się rozpadnie i do czasu, kiedy będzie trzeba to zastąpić, Kupujesz dwie lub trzy tanie rzeczy za tyle, za ile mogłeś kupić jedną dobrej jakości, która wystarczy ci na długo.
You see this with furniture a lot of times. People, instead of buying these really nice furniture, they'll buy the cheap furniture, and it just has to be replaced ever so often and stuff.
Często widać to przy meblach. Ludzie zamiast kupować te naprawdę dobre meble, kupują tanie i trzeba je co jakiś czas wymieniać.
Sometimes you're better off to spend the money. But a poverty mentality, that's an imagination.
Czasami lepiej jest wydać pieniądze.
You see yourself.
Mentalność ubóstwa jest wyobraźnią.
You're afraid that you're going to be without.
Widzisz siebie, boisz się, że zostaniesz bez grosza i to ogranicza to, co Bóg może zrobić w twoim życiu.
And it limits what God can do in your life.
Amen czy ojej?
Amen or oh me. I know that in my heart right now there are people all over this world that are relating to what I'm saying.
Wiem w moim sercu, że w tej chwili na całym świecie są ludzie, którzy odnoszą się do tego, co mówię.
Did you know that there's some cultures that the culture is just a poverty men culture, or it's an inferiority culture?
Czy wiesz, że niektóre kultury, ich kulturą jest kultura ubóstwa, kultura bycia gorszym? Było w naszej szkole w Anglii kilku ludzi, którzy pochodzili z Niemiec.
I had some people that were in our school in England, but they were from Germany, and they just loved the Lord. They were great people, and I really enjoyed them.
Kochali Pana, byli wspaniałymi ludźmi i naprawdę ich lubiłem, ale kiedy pewnego razu byłem z nimi w Niemczech, rozmawiałem z nimi i nie potrafili uwierzyć, że ludzie mogą ich kochać i docierać do nich, ponieważ wstydzili się tego, co stało się przez Niemców podczas II wojny światowej.
But as I was with them in Germany one time, I was talking to them, and they just couldn't believe that people would love them and reach out, because they felt ashamed of what happened through Germany in World War II. And they weren't even alive during World War II. They were younger than that, but yet they were raised with this consciousness, and they had this inferiority mentality because they were German, and they thought that the people in England and people in America would hate them because of what happened back during World War II.
Oni nawet nie żyli podczas II wojny światowej, byli młodsi, a jednak zostali wychowani w tej świadomości i mieli mentalność bycia gorszym, ponieważ byli Niemcami i myśleli, że ludzie w Anglii i Ameryce będą ich nienawidzić z powodu tego, co wydarzyło się podczas II wojny światowej.
There's a lot of blacks today that have a mentality that shaped them, and they have a mentality that somehow or another they are less or not as quality, and intellectually they know that's different, but nonetheless they still have this image.
Jest dzisiaj wielu czarnych, którzy mają mentalność, która ich kształtuje, że w taki czy inny sposób są gorszej kategorii. Intelektualnie wiedzą, że jest inaczej, ale nadal mają ten obraz.
Sometimes it's reinforced and people put that on there.
Czasami jest on wzmacniany, ludzie nakładają na nich ten obraz, ale może istnieć też 1000 innych rzeczy.
But there can just be 1,000 different things. It's not just based on race or on education or on your income level, but I think I gave this example before, but Don Crow, who's one of my great friends, and he ministered with me for many years, his dad just told him he was nothing.
To nie opiera się tylko na rasie, wykształceniu czy poziomie dochodów. Myślę, że podałem już ten przykład, ale Don Crow, który jest jednym z moich dobrych przyjaciół i który usługiwał ze mną przez wiele lat, jego ojciec powiedział mu, że jest nikim, że jest taki głupi, że nie potrafi nawet nakręcić nakrętki na śrubę bez skrzywienia jej.
He was so stupid he couldn't even screw a nut on a bolt without cross-threading it. And when Don was 30 and 40 years old, I worked with him on cars and stuff, and Don would literally shake when he went to put that nut on a bolt, and he would put it on and it was just fine, but he was afraid maybe he had done it, and he had undone it, and he kept doing it, and I never saw Don put a nut on a bolt without cross-threading it, because he was cursed, and it formed an image and an insecurity on the inside that became a self-fulfilling prophecy.
I kiedy Don miał 30-40 lat, pracowałem z nim przy samochodach i Don dosłownie trząsł się, kiedy zakładał nakrętkę na śrubę. Nakładał ją i było w porządku, ale bał się, że może zrobił to źle. Zdejmował ją i znowu nakręcał i nigdy nie widziałem, żeby Don nakręcił nakrętkę na śrubę bez skrzywienia jej, ponieważ został przeklęty i to uformowało obraz i niepewność w jego wnętrzu, która stała się samospełniającą się przepowiednią.
You may not relate to the specific examples I've given, but I can guarantee you every person watching this program right now, you have an image on the inside that either releases God and gives Him freedom to move in your life, or it limits Him.
Możesz nie widzieć siebie w konkretnych przykładach, które podałem, ale mogę ci zagwarantować, że każdy, kto ogląda ten program, ma w swoim wnętrzu obraz, który albo uwalnia Boga i daje mu wolność do poruszania się w twoim życiu, albo go ogranicza.
And sad to say, with the majority of people, our imagination has become evil.
I niestety u większości ludzi ich wyobraźnia stała się zła, stała się czymś, co musimy obalić, jak mówi list do Koryntian, rozdział 10.
It has become something that we need to cast down, like it says, 2 Corinthians Chapter 10. And we need to deal with these imaginations.
Musimy poradzić sobie z tymi wyobrażeniami, a dopóki nie zmienisz sposobu myślenia w swoim wnętrzu, nie zobaczysz zmiany na zewnątrz.
And until you change the way you're thinking on the inside, you won't see it change on the outside. It's frustrating to pray for change and be looking for it and longing for it, and yet on the inside, you've never conceived what you're believing for.
To frustrujące modlić się o zmianę, szukać jej i pragnąć jej, a jednak wewnątrz nigdy nie począłeś tego, o co wierzysz.
You've got to conceive it.
Musisz to począć.
That's what the word imagination literally means.
To właśnie dosłownie oznacza słowo wyobraźnia, oznacza poczęcie.
It means conception. Isaiah 26:3, that Hebrew word means conception.
W księdze Izajasza 26:3 to hebrajskie słowo oznacza poczęcie.
You conceive a miracle in your heart.
Poczynasz cud w swoim sercu.
So let me just ask you, the thing that you're praying for, have you seen it on the inside?
Pozwól więc, że zapytam, czy to, o co się modlisz, czy zobaczyłeś to w swoim wnętrzu?
Have you taken the promises of God's Word?
Czy wziąłeś obietnicę Słowa Bożego, a Słowo Boże jest nazwane niezniszczalnym ziarnem, pierwszy list Piotra 1:23, to nasienie, ziarno.
And the Word of God is called an incorruptible seed in 2 Peter chapter 1, verse 23. It's a sperm. It's a seed. Have you taken this seed of God's Word and meditated on it until it conceives something in your imagination?
Czy wziąłeś ziarno Słowa Bożego i rozmyślałeś nad nim, aż poczęło ono coś w twojej wyobraźni?
And then you begin to see it.
A potem zaczynasz to widzieć i kiedy zobaczysz to wewnątrz, kiedy to wzmocnisz i naprawdę pozwolisz się temu ugruntować, kiedy masz to w swoim wnętrzu, nie ma znaczenia, co mówi to, co na zewnątrz, to się wypełni.
And once you see it on the inside, as you strengthen it, and if you really let it become established, once you have it on the inside, it doesn't matter what anything on the outside says, it will come to pass. Man, those are powerful truths.
To potężne prawdy.
I'm out of time today, but let me mention again, I've got this teaching on Don't Limit God, Imagine Yourself Successful, and this coming Friday is going to be my last day to teach on this on television and offer this teaching.
Nie mam już dzisiaj czasu, ale pozwól mi wspomnieć, że mam nauczanie Nie ograniczaj Boga. Wyobraź sobie siebie osiągającego sukces. Nadchodzący piątek będzie ostatnim dniem, w którym będę nauczał o tym w telewizji i oferował to nauczanie, dlatego proszę, skorzystaj z tego.
So please take advantage of this. I promise you, if this touches your life half as much as it's touched my life, this will transform you.
Obiecuję, że jeśli to dotknie twojego życia w połowie tak mocno, jak dotknęło mojego życia, to cię przemieni.
So I've got it in book form. I've also got a study guide that is designed to teach Bible studies and train other people with.
Mam je w formie książki, audiobooka, mam też podręcznik, który jest przeznaczony do prowadzenia studium biblijnego i szkolenia innych.
And then I have CDs and DVDs that were taken from our television program.
Mam płyty CD i DVD, na których nagrano nasz program telewizyjny i mamy też małą naklejkę statyczną, która mówi nie ograniczaj Boga, Psalm 78, werset 41.
And we also have this little sticker, static clean sticker that says, Don't Limit God, Psalm 78:41. This will be a great reminder. So listen to our announcer as he gives you this information, and then please call or write today and request these materials.
Posłuchaj naszego lektora, który poda ci wszystkie informacje, a następnie zadzwoń lub napisz już dziś i zamów te materiały. Nie ograniczaj Boga to nauczanie, które cały czas ma na mnie wpływ.
Don't Limit God. That's the one that impacted me over and over. You know, just don't hold back.
Nie powstrzymuj się, Bóg ma dla nas wielkie plany.
God has got big plans for us, and that really blesses me.
To naprawdę mnie błogosławi. Odkryj, jak przestać ograniczać to, co Bóg chce zrobić dla ciebie i przez ciebie. Z nauczaniem Andrew Nie ograniczaj Boga, które jest dostępne jako książka drukowana lub w formie audiobooka. Aby ją nabyć, zadzwoń do nas od wtorku do czwartku w godzinach 12-16 lub wejdź na naszą stronę internetową awmpolska.com, zakładka sklep. Zdobądź to wartościowe nauczanie już dziś.